Dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj chciałem porozmawiać z Wami trochę o sztucznej inteligencji, o tym, jak będąc początkowym, nie wiedząc nic na ten temat, jak zacząć przygodę ze sztuczną inteligencją, jak wykorzystywać ją w codziennym życiu do jakichś podstawowych zadań. Skupimy się dzisiaj na dwóch najprostszych, najłatwiej dostępnych produktach. Zacznę może od aplikacji na iPhone'a. Na iPhone'ie zainteresują Was dwie aplikacje i te same będę pokazywał na desktopie zaraz, tylko trochę w innym kontekście. Mamy ChatGPT i Copilot. Obie mają dostęp do internetu. Jeżeli macie możliwość skorzystania z GPT-4, być może to będzie wymagało konta Microsoftowego, aby się zalogować, to warto to włączyć. GPT-4 jest lepszy od GPT 3,5, czyli starszy GPT i możecie tu się zapytać o dosłownie wszystko. Na przykład, jak najlepiej dojechać z Woronicza na bulwary w Warszawie? Zobaczymy, co odpowie. Nie znam, nie testowałem tego zawczasu, więc zobaczymy, co nam odpowie. Aby dotrzeć z ulicy Woronicza na bulwary w Warszawie, najlepiej skorzystać z komunikacji miejskiej. Możesz na przykład wsiąść w autobus linii 136 lub 218, skorzystać z metra linii M1 albo podróżować tramwajem linii 17. To jest taki prosty przykład, gdzie aplikacja nam podpowiada, co mamy zrobić. Oczywiście możemy skorzystać z takiej aplikacji jak Dojadę, ale to jest ciekawy dowód na to, że on ma dostęp do rozkładów jazdy, ma dostęp do informacji takich i może rzeczywiście coś w tym temacie zrobić. Możemy z nim sobie po prostu też pogadać. Jestem smutny. Poleć mi coś na polepszenie humoru. Część z tych propozycji mogą się wydawać banałem, ale słuchajcie, przynajmniej będzie to jakaś inspiracja do tego, żeby rzeczywiście coś zrobić. Na przykład pomóc sąsiadowi. Copilot jest dostępny darmowo, natomiast Copilot Pro jest płatny. Jeżeli chcecie go przetestować, w tym momencie macie szybszy dostęp do informacji, szybciej odpowiada. Jak widzieliście tutaj te odpowiedzi były dosyć wolne. Drugim przykładem będzie ChatGPT. Tutaj z nim porozmawiam sobie głosowo. Szukam jakiegoś kryminału do poczytania wieczorem. Masz coś ciekawego do zaproponowania?
Może spróbuj Dziewczynę z pociągu Pauli Hawkins. To trzymający w napięciu thriller.
A o czym dokładnie jest ta książka?
Opowiada o kobiecie, która codziennie podróżuje tym samym pociągiem i zaczyna obserwować pewne małżeństwo. Pewnego dnia widzi coś szokującego.
I tak może wyglądać czat głosowy, co jest nowością w tej funkcji. Oczywiście można jeszcze dać mu dostęp do kamery na przykład i zrobić zdjęcie, dołączyć mu jakieś zdjęcie. Przykładowo dodam to zdjęcie i zapytam, co jest na tym zdjęciu.
I ChatGPT odpowiada, na zdjęciu widać zielony samochód terenowy marki Ford Bronco, czyli rozpoznał, że to jest Ford Bronco, zaparkowany na poboczu, otoczony przez drzewa. Przód pojazdu jest skierowany w stronę aparatu, a światło słoneczne przenika przez drzewa, dodając miękkiego oświetlenia scenie. Tablica rejestracyjna ma na sobie napis A12E, co sugeruje, że zdjęcie zostało zrobione w świetle dnia, prawdopodobnie wczesnym wieczorem lub późnym popołudniem z uwagi na cienie i kąt padania promieni słonecznych. Jest to dosyć zaskakująca analiza, ale całkowicie prawidłowa. I tego typu rzeczy to możemy robić. To jest jedynie przykład. Przejdźmy teraz do desktopu, gdzie niektórych funkcji jest trochę więcej, mogą być potencjalnie trochę ciekawsze. Przejdziemy teraz do Binga. Aby przejść do Binga w przeglądarce, wpisujemy bing.com/chat po prostu. I to jest Copilot. Oni nazywają to Copilot, twój codzienny pomocnik AI. Tutaj mają dodatkowe modele GPT, usługi Copilot, które są bardziej sfokusowane na innych zadaniach. W Copilocie znajdziemy poza tym standardowym pomocnikiem, który Wam już pokazywałem za pomocą aplikacji, tutaj w przeglądarce mamy dokładnie te same możliwości, również dodatkowe modele GPT, które możemy wykorzystać, czyli jest na przykład Fitness Trainer, co jest bardzo ciekawe. Czyli jeśli na przykład chcemy, ułóż mi tygodniowy trening, abym zaczął się ruszać. Mam do swojej dyspozycji rower, buty do biegania, wioślarza oraz narty. Zobaczmy, co trener nam zaproponuje. Oczywiście pomoże. Poniedziałek jazda na rowerze, 10 minut wolnej jazdy, 30 minut jazdy w umiarkowanym tempie, potem znowu 10 minut wolnej jazdy. Bieganie, rozgrzewka, 5 minut marszu, 20 minut biegania i tak dalej. I on ułoży nam plan zgodnie z naszymi oczekiwaniami. Możemy mu podać więcej informacji. Na przykład jesteśmy bardzo początkującymi, potrzebujemy jakiś delikatniejszy trening. Możemy chcieć więcej przerw. Możemy poprosić o bardziej ogólny trening. On nam w każdym razie zaproponował nawet nam w czwartek odpoczynek. I on będzie takie ćwiczenia proponował. Przykładowo, ja wiem o tym, że po swoich treningach się nie rozciąga właściwie, więc poprosiłem Copilota, żeby mi zaproponował, jak to najlepiej robić. No i on mi tutaj zaproponuje w tej chwili najpierw rozciąganie łydek. No i widzimy, że ten GPT właśnie przygotowuje nam serię ćwiczeń do rozciągania pleców, tutaj mięśni czworogłowych osobno, łydki, hamstringi i tak dalej, i tak dalej. Nie tylko przygotowuje, co powinniśmy rozciągnąć, ale również informuje, jak to powinniśmy zrobić, szczegółowo opisując w kilku zdaniach każdą czynność i jak długo to robić. To możemy pytać go dokładnie cokolwiek chcemy, jakie na przykład najlepsze buty do biegania sobie dobrać, jaki potrzebujemy kostium do pływania takiego albo innego w takich, a nie innych warunkach i tak dalej, i tak dalej. Co sobie wymyślicie? Jest też bardzo ciekawy GPT, który się nazywa Vacation Planner. Vacation Planner pozwala nam ułożyć plan na przykład jakiejś wakacji, czyli chciałbym pojechać do Indii na 3 tygodnie. Ułóż mi ciekawy plan wycieczki. Tydzień chcę spędzić nad morzem w Palolem. I Vacation Planner mi tutaj proponuje wyjazd.
Możemy to wszystko zmodyfikować, możemy mu podać więcej informacji, możemy powiedzieć, że przylatujemy do Delhi. Przylatujemy do Delhi i nie chcemy zwiedzać południowych Indii. Popraw proszę plan. I teraz tak, on już proponuje nam szczegółowy plan zmodyfikowany. Zaczynamy od Delhi okolic, czyli Delhi, Agra, Jaipur, Pushkar i tak dalej. I możemy sobie precyzować, jeżeli czegoś nam brakuje, czegoś jest za dużo, możemy go poprosić, aby to nam zmodyfikował i będzie to robił tak długo, aż będziemy zadowoleni. Więc to jest bardzo ciekawe zastosowanie. Tutaj mają jeszcze Cooking Assistant, mają jeszcze designera i tak dalej, i tak dalej. Jest wiele innych takich szczegółowych GPT. ChatGPT z kolei, konkurencyjny ChatGPT od OpenAI, ma też również kilka ciekawych funkcji, w tym domyślnie ma ChatGPT do tekstowych rozmów, ma DALL-E do rysowania, czyli do grafik i tak dalej. Ma również dodatkowe, tutaj możemy sobie wybrać, że przykład jest Music Teacher, czyli uczy nas, zakładam, że czytanie nut chyba, nie jestem pewien, nie korzystałem z tego. Jest tutaj do tworzenia na przykład logo. Jeśli nie mamy zdolności artystycznych, sztuczna inteligencja może nam w tym pomóc i jest wiele więcej tego typu rzeczy. Jeśli chodzi o czata GPT, pokażę Wam przykład, jak można go wykorzystać. Zaczynamy oglądać serial Ahsoka na Disney+. Czy coś ważnego wydarzyło się przed tym serialem w świecie Gwiezdnych Wojen, o czym powinniśmy wiedzieć? No i ChatGPT tutaj nam zaczyna tłumaczyć, że chodzi nam o postać Ahsoka Tano, która się pojawiła właśnie po raz pierwszy w Wojnie Klonów. To jest animowany serial. Ona była padawanem Anakina Skywalkera. I tutaj możemy się dowiedzieć, że właśnie w serialu Wojny Klonów zdecydowała się o opuszczenie zakonu Jedi, bo była fałszywie oskarżona o zdradę, o czym nie wiedziałem, zaczynając ten serial. Można też zadawać pytania o proste czynności, na przykład jak wymienić akumulator, i tworzy nam instrukcję, jak to powinniśmy zrobić. Możemy go prosić o tłumaczenie tekstu. No i proszę, ChatGPT napisał mi całą instrukcję wymiany akumulatora po polsku, poprosiłem go, napisz mi to po czesku i w tej chwili tłumaczy to na czeski. Nie ma żadnego problemu. Można od razu go poprosić, żeby napisał to po czesku. Możliwości są tutaj naprawdę nieograniczone. Jeżeli czegoś nie wiemy, na przykład jak działa mechanizm w zegarku mechanicznym, możemy tego nie wiedzieć. GPT przekaże nam te informacje w sposób mniej lub bardziej precyzyjny. Małe wtrącenie chciałbym zrobić. ChatGPT jest bardzo gadatliwy, on bardzo lubi sobie pogadać. Jeżeli lubimy słuchać go, to jest to bardzo fajne. Natomiast ja tu przed chwilą wydałem komendę, jak działa mechanizm w zegarku mechanicznym. Jak widać, pisze to bardzo szczegółowo, odpowiada mi bardzo szczegółowo. Jak działa mechanizm w zegarku mechanicznym? Odpowiedz w 3 zdaniach. Mogę coś takiego sprecyzować i w tym momencie daję zapisz i przekaż mu.
Jak widać, odpowiedź jest teraz dużo bardziej zwięzła. Chciałbym też zwrócić na uwagę jeszcze jedną rzecz. Mamy dostępne ChatGPT 3,5 i 4, to samo w Copilocie. Czwórka jest nowsza, jest bardziej zaawansowana, lepsza i tak dalej. Zazwyczaj jest płatna, wymaga subskrypcji lub ograniczona w jakiś sposób, czyli będzie wolniej działała, trzeba będzie czekać na serwer na przykład i tak dalej, i tak dalej. To może się różnić, więc niestety GPT dzisiaj czy też sztuczna inteligencja nie są tanie. Mamy je w tej chwili dostępne prawie za darmo i warto rozważyć, jeżeli Wam zależy na tym, warto rozważyć kupno płatnej wersji. Na przykład ja korzystam z ChatGPT 4 w wersji płatnej. Chciałbym się zwolnić z pracy. Napisz mi krótkiego e-maila do kadr. Mam miesięczny okres wypowiedzenia. Moje doświadczenia były bardzo pozytywne. I ChatGPT tutaj zwróci treść po prostu, temat, wypowiedzenie umowy o pracę. Szanowni Państwo, z przykrością informuję, że dniem dzisiejszym składam wypowiedzenie mojej umowy o pracę z zachowaniem miesięcznego okresu wypowiedzenia. To jest moje ostatnie dni pracy przypadną na, i tutaj w nawiasie trzeba to oczywiście poprawić, data ostatniego dnia pracy. GPT o sztuczną inteligencję naprawdę możemy wykorzystać do wszystkiego, do napisania maila nam, do przeprowadzenia analizy jakiegoś tekstu. Możemy nawet wziąć jakiś plik, dostarczyć mu plik tekstowy, przykładowo, bo dostaliśmy jakiś artykuł i poprosić o streszczenie tego w 4 podpunktach i on nam stworzy streszczenie 4 podpunktów. ChatGPT i Bing Chat, czy też Copilot, jak go teraz Microsoft nazywa, to są narzędzia, które mi już zastąpiły wyszukiwarkę, czyli ja już nie wchodzę na Google, żeby coś wyszukać. Ja wchodzę na ChatGPT i pytam się o coś. Wchodzę na Copilota i tam się pytam o coś, żeby mi coś albo znalazł, albo dostarczył mi informację. Ja nie wchodzę, na przykład jeżeli chcę się dowiedzieć w jakimś filmie, jaka grała aktorka, to nie wchodzę na IMDb, czy na The Movie Database, czy gdziekolwiek indziej i nie wyszukuję filmu, potem spisu aktorów, tylko pytam się, jak nazywała się aktorka z serialu Ahsoka, której postać miała zieloną skórę. Chodzi oczywiście o panią General Hera Syndulla. I oczywiście, dobra, odpowiedź mi tak. Aktorką, którą grała postać w zielonej skórze w serialu Ahsoka jest Mary Elizabeth Winstead. W serialu wciela się ona w postać Hera Syndulla. Filmografia Mary Elizabeth Winstead. Mary Elizabeth Winstead to utalentowana aktorka, która pojawiła się w różnorodnych rolach i pojawia mi się w tym momencie teraz spis. Bo ja tą aktorkę skądś kojarzę. Oglądam ten serial, wiem, że ją skądś kojarzę, nie mam pojęcia, skąd znam tą twarz. Już widzę jej filmy, w których grała, czyli grała w Final Destination 3, kultowy film, grała w Death Proof, Quentin Tarantino, kultowy film, więc już wiem, skąd ją znam, tak? To jest narzędzie, które mi zastępuje wyszukiwarkę. Przestałem googlować. Teraz tak, Microsoft oferuje Copilota też w Microsoft 365 w swoich pakietach biznesowych w Polsce. Nie patrzyłem, jak jest w innych krajach. To oznacza, że na przykład jeżeli pracujecie, powiedzmy, że mówimy tutaj o firmie. Pamiętajcie, że musicie mieć pozwolenie pracodawcy na wykorzystanie AI w swojej pracy. Być może chodzi o prywatność danych, być może chodzi o jakieś różne przepisy prawne. Nie wnikam tutaj, to musicie ustalić sobie sami. Załóżmy, że pracujecie w Microsoft 365, czy to w aplikacjach natywnych, czy webowych i załóżmy, że na maila dostajecie plik od współpracownika, który zawiera jakieś opracowanie jakiegoś tematu. Nie chcecie teraz lub nie macie czasu na czytanie 20 stron opracowania. Możecie Copilota w mailu, w Outlooku poprosić o to, żeby streścił wam tą pracę i stworzył z tego nowy dokument w Wordzie na przykład. I Word się otwiera, tworzy wam się tam nowy dokument ze streszczeniem. Na podstawie tego możecie też poprosić, żeby wam stworzył prezentację, która ma się składać z dokładnie 15 slajdów, żebyście mogli swojemu przełożonemu zaprezentować tę pracę. I to są takie przykłady. Microsoft ma całe wideo poświęcone, pokazujące, jak to wygląda, jak to można wykorzystać. Ja osobiście z tego nie korzystam, natomiast dla wielu osób może być to game changer. Copilot funkcjonuje też w różnych narzędziach dla programistów i może za nich pisać kod wręcz do aplikacji. Chata GPT na przykład można wykorzystać, można go poprosić, napisz mi grę kółko i krzyżyk w języku Basic przykładowo i on napisze kod. Jeżeli jest jakiś błąd, to można go poprosić o poprawę tego kodu. Jeżeli nie umiecie korzystać z terminala na Macu czy na Windowsie, czy nie wiecie, jak wprowadzić na przykład Windowsa w tryb bezpieczny, możecie poprosić go o to, jak wprowadzić Windows 11 w tryb bezpieczny. I system proponuje kilka sposobów, tutaj jest więcej niż, jak się okazuje, jest więcej niż jeden sposób, więc zaproponuję szczegółowo, krok po kroku, jak to zrobić. Jeżeli potrzebujecie napisać jakiś artykuł, tego nie polecam, bo większość ludzi się zorientuje, jeszcze się zorientuje, dzisiaj się zorientuje, to możecie go poprosić o napisanie artykułu na jakiś temat. Jeżeli potrzebujecie tytuł do YouTube'a, do filmu jakiegoś, możecie go poprosić o to, żeby zaproponował kilka tytułów, jak nazwać to wideo, które właśnie nagrywam na przykład. Możliwości AI już dzisiaj są gigantyczne i zależnie co oczekujecie od takiego AI, czy to ma wam zastąpić wyszukiwarkę, potrzebujecie dostęp do informacji, czy to ma być jakieś narzędzie do tworzenia treści dla was, czy po prostu ma wam dostarczać inspiracji, czy podpowiadać różne rzeczy, które spowodują, że wasza kreatywność zostanie poruszona. Nieważne jak chcecie tego wykorzystać, możecie. Jak osobiście korzystam najczęściej z ChatGPT, z Bing AI, czyli z Copilota od Microsoftu. Zamiennie, zależy co chcę osiągnąć, dowiecie się z czasem, które jest do czego lepsze, za pomocą własnych doświadczeń. Aplikacje na iOS-a czy Androida też są bardzo wygodne, szczególnie jak jesteśmy w biegu. Możliwość pogadania jest bardzo ciekawa, bardzo płynnie to działa, to jest całkiem fajne, szczególnie z czatem GPT.
Więc dajcie znać, do czego używacie, jeżeli korzystacie, czy odnaleźliście coś nowego, o czym nikt nie wie. Jestem bardzo ciekawy, jak wam to pomaga w życiu i dziękuję bardzo. Do zobaczenia. See you.